Trzy sygnały i czekam na jej ruch. Witam. Ogólnie dzisiaj będzie o dzwonieniu trochę. Ogólnie mam tak, że gdy przykładowo biorę od dziewczyny numer nowy i tak dalej, no to gdy do niej dzwonię, no to zazwyczaj puszczam tylko trzy sygnały, nie przeciągam gdzieś tam tych połączeń w nieskończoność, aż gdzieś tam mi się załączy poczta, czy że abonent jest nie coś tam, czy ogólnie każdy wie, o co chodzi, no nie? Zazwyczaj no daję trzy sygnały, no i po prostu jeśli dziewczyna nie odbiera, no to przerywam połączenie, no i czekam na jej ruch. Ogólnie dzięki temu, no jestem o wiele bardziej pewniejszy, gdy ta dziewczyna do mnie oddzwania. Bo zobacz, no jeśli dziewczyna nie jest mną przykładowo zainteresowana, no to nie odbierze, no nie? Nie odbierze, nie odezwie się, <clears throat> nic nie nawiąże kontaktu, spoko, dzięki, finito. Ale no czasem jest tak, bardzo często, no że dziewczyna też odbiera, bo nie wie, kto do niej dzwoni. No zagadałeś do niej, okej, dałeś jej numer, puściłeś głuchego, no ale nie wszystkie gdzieś tam dziewczyny no dodają ciebie, bo gdzieś tam no nie zainteresowały się jej na tyle, albo po prostu no to jest jej taka metoda na spławienie cię, że ona ci daje swój numer, ale ona ci nie dodaje, bo i tak nie jest zainteresowana. No i często jest tak, że gdy dzwonisz do tej dziewczyny pierwszy raz, to tak naprawdę no nie wiesz. Nie wiesz, no i to gdzieś tam powoduje gdzieś tam zdenerwowanie w tobie i tak naprawdę no na początku <laughs> wiadomo, nie ma tego gdzieś tam flow zazwyczaj, no bo dużo się może zdarzyć, nie ma gdzieś tam co się też napalać, że już od razu gdzieś tam planujesz spotkanie i tak dalej, i tak dalej, no ale jeszcze do niej gdzieś tam nie zadzwoniłeś i nie wiesz. No i ja staram się, no trzy sygnały, no nie, raz, dwa, trzy, no nie, no i nie odbiera i przykładowo czekam. Zawsze, jakby to powiedzieć, wolę być tym odpierającym ataki, no nie? Naprawdę, bo jest dużo łatwiej, wiesz, dlatego dużo dziewczyn, gdy gdzieś tam do niej zagadujesz czy coś, zawsze woli być takim defenderem, no nie? Bo lepiej się gdzieś tam obronić, no nie? I skontrować, wtedy jest większa skuteczność. Zawsze, jakby powiedzieć, uwodzenie najlepiej gdzieś tam działa się z kontry, no nie? Nie, że z ataku, ale z kontry, no nie? I wtedy naprawdę można dużo, dużo więcej zrobić, no nie? No bo przykładowo dzwonisz do dziewczyny, no i okej, ona odebrała, no ale tak naprawdę nie wiesz, czy jest zainteresowana, czy odebrała, żeby przykładowo powiedzieć ci, że nie jest zainteresowana, czy odebrała, bo nie wie, kto dzwoni. Jest milion naprawdę powodów, przez które <laughs> mogła odebrać, ale o samo odebranie telefonu jeszcze nic nie znaczy, no nie? Naprawdę, jeszcze nic gdzieś tam nie znaczy. I wtedy no możesz mieć gdzieś tam lekki zdenerwowanie i tak dalej, no bo ty jesteś gdzieś tam właśnie tym atakującym, ona jest tą defenderem, no nie? I może cię skontrować tak, że no nic z tego nie będzie. I ja nauczyłem się na dziewczynach wymuszać coś takiego, no, że to ona jest właśnie tym atakującym, przez to ja mogę, jakby to powiedzieć, przyjąć na klatę więcej jej ataków i dzięki temu mogę ją skontrować i z korzyścią dla siebie, no nie? Naprawdę. No niektórzy mówią, że najlepszą obroną jest gdzieś tam atak, no ale ja uważam, że najlepszą atakiem jest kontra zawsze, no nie? Z kontry, czyli wziąć na siebie całą obronę, no i wtedy skontrować, no nie? Czyli nie gdzieś tam atakować, tylko właśnie przyjąć na siebie ten atak i później gdzieś tam odbić i wtedy zazwyczaj jest największa, jakby to powiedzieć, największa skuteczność. No i przykładowo, jeśli dziewczyna do mnie odzwania, no to ja już bardzo dużo mogę, no bo odzwoniła, czyli że jest mną zainteresowana, czyli można poprowadzić rozmowę tak, no żeby na to spotkanie gdzieś tam przyszła i tak dalej. No nie jest bardzo dużo, dużo łatwiej jest gdzieś tam się umówić z dziewczyną, która oddzwania i tak dalej, niż do której gdzieś tam no dzwonisz i odbiera, no nie? No i przykładowo, jeśli dziewczyna do ciebie no odzwania, no to wtedy możesz bardzo łatwo gdzieś tam tą rozmowę poprowadzić, no bo ja już widzę, że ona jest zainteresowana, no bo odzwania, no nie? Bo odzwania i zazwyczaj no niezainteresowana dziewczyna no nie nawiąże z tobą kontaktu, no nie? A gdy będziesz gdzieś tam do niej dzwonił długo, długo, długo i tak dalej, no to no może odebrać, ale no też do końca nie wiemy, jaka była jej intencja, no nie? Dlatego ja już mówię, <laughs> staram się maksymalnie gdzieś tam, żeby to nie wyglądało tak, że przykładowo puszczam jej głuchego i tak dalej i czekam aż gdzieś tam, żeby ona oddzwoniła, no nie? Ona może ci na przykład powiedzieć, co mi głuchego puszczasz, no nie? I tak dalej. Nie, trzeba to zrobić trzy, żeby to wyglądało naturalnie, no nie? Żeby to wyglądało mega naturalnie, ale gdzieś tam nie za długo, no bo może jeszcze <laughs> odebrać, no nie? Bo gdzieś tam usłyszy telefon, wybiegnie czy nie wybiegnie, no i tego.
No i może gdzieś tam zdążyć odebrać, no bo chcę sobie pogadać i tak dalej. I nie mówię, że jeśli odbierze, to już się z tobą nie spotka, no nie? Ale dzięki temu ja mogę wybadać, w jakim stanie jest dziewczyna, w moim gdzieś tam kierunku, nie? Jak gdzieś tam ma podejście, no bo jeśli dziewczyna ci pisze wiadomość, co chcesz, co jest i tak dalej, no to warto wtedy jest zadzwonić, no nie, gdy ona nie bawi cię gdzieś tam w pisanie, no bo wtedy też jeśli na przykład ona no, nie odbierze, no nie, no pisz, bo coś tam, to widać, że troszkę bawi się z tobą, wiesz, bawi się z tobą, najczęściej jak zaproponujesz jej spotkanie poprzez pisanie, no to zazwyczaj może marudzić, że jeszcze nie wiem, zobaczę i tak dalej, no nie? Czyli tak naprawdę rozgrywasz po jej myśli wszystko, no nie? Czyli ona jest tutaj tym defenderem, czyli ona nie może cię skontrować i tak naprawdę może cię dojechać i żadnego spotkania nie będzie, no nie? Także, no mówię, najlepiej robić jest taką, ja to mówię, sztuczkę, no nie, która jakby to powiedzieć, pomimo tego, że dziewczyna może powiedzieć, że nie, nie wiem, no jeszcze zobaczę, no nie, i tak dalej, to wtedy gdzieś tam z nią gadasz, no nie, gadasz, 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 no nie, i po prostu nakręcasz ją, no i wtedy jeszcze raz proponujesz spotkanie, jakby to powiedzieć, ciśniesz ją, no nie, ciśniesz ją, aż w końcu zmięknie, nie, no bo lecisz z kontry, bo jakby to powiedzieć, widać, że jest zainteresowana, bo oddzwoniła i tak dalej, więc jakby to powiedzieć, no <laughs> wszyscy wiemy, o co chodzi, ale ona nie chce gdzieś tam wyjść na łatwą, więc jest wszystko okej, no nie. Inaczej wygląda sytuacja, gdzie dziewczyna odbiera, no bo często jest tak, że dziewczyna od wszystkich odbiera, wiesz, często jest tak, że dziewczyna od wszystkich odbiera i chce se z nimi pogadać, więc tak naprawdę możesz z nią gadać przez pół godziny, możesz z nią gadać przez pół godziny, ona se z tobą pogada, bo akurat siedzi na przystanku, czeka na autobus, który będzie za 40 minut, no to chce se z tobą pogadać, no ale dopóki nie przejdziesz do konkretów, to sobie z nią tak gadał. W momencie, gdy przejdziesz do konkretów, no to ona może się nie zgodzić i tak dalej, może ci powiedzieć, no słuchaj, nie mam czasu, mam chłopaka czy coś i jakby to powiedzieć, rozbija te, no twój, jakby to powiedzieć, atak z kontry, no nie? <laughs> No właśnie, bo ty proponujesz. Także no jest dużo łatwiej właśnie działać w ten sposób. Jest o wiele łatwiej działać w ten sposób, no nie? I naprawdę, no ja się staram krótko, gdzieś mówię, trzy sygnały i wtedy już sobie czekam, no nie? Sobie czekam. Właśnie teraz mam podobną sytuację, że mam numer i tak dalej. Zadzwoniłem do dziewczyny, kilka sygnałów, no nie odebrała, no nie było to, że to było takie za krótkie ani za długie, po prostu trzy długie sygnały. No i zobaczymy. Jeśli odzwoni, no to najprawdopodobniej na 99,999 będę miał fajne spotkanie, a jeśli nie zadzwoni, no to widzisz, to już wszystko gdzieś tam będzie jasno, nie? Nie lubię na przykład, gdy dziewczyna dzwoni, gdy ja do niej dzwonię, odbieram, no bo za bardzo, no Muszę działać konkretami, wiesz, muszę działać konkretami i nie znam jej intencji i trzeba to zawsze tak, no krótko, no nie, krótko, ale też widzisz, jeśli będzie za krótko, to może to być za szybko i ona się nie zgodzi, bo zadzwonisz, spotkajmy się czy coś, no nie, <laughs> więc naprawdę, jakby to powiedzieć, jest więcej niewiadomych, no nie, a zawsze lepiej, żeby było łatwiej, no nie, żeby było łatwiej, więc jakby to powiedzieć, ten sposób, no zacząłem już stosować od jakiegoś czasu, no i dzięki temu mam dużo, dużo, dużo większą gdzieś tam skuteczność i przykładowo jak dziewczyna odzwania, no to już o wiele, o wiele łatwiej jest się z nią umówić, niż gdy przykładowo dzwonię do niej i odbiera, albo dzwonię do niej <laughs> i nie odbiera, to jest oczywiste, no nie? I nie odzwania. Także no polecam i tyle. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, trzymaj się i do usłyszenia.